No i mamy ranek. I co ja robię rano w karni? A to, że zapylam swoje kwiatki pomidorów. Odpalam sobie sprzęt wibracyjny do masażu twarzy i wibracyjnie zapylam sobie moje grona. Możecie użyć sobie szczoteczki sonicznej albo właśnie jakiegoś sprzętu, który wywołuje drgania. Albo po prostu wziąć krzaki, nim potrząsać. Trochę tu tych pomidorków jest. Niektóre to aż szaleją, jak widać. A co wy robicie z rana? Bo ja mam właśnie takie zajęcie. Bzzz, bzzz, bzzz. <laughs>